Witam, ja jestem norrrbi.pl, a to jest kolejny odcinek z serii Mineporadniki. Zapraszam do oglądania. Dobrze, w tym poradniku postaram się pokazać, jak zduplikować dowolną rzecz za pomocą pistonów. No. Żeby to zrobić, potrzebujemy jeden normalny piston, czyli tłok, i jeden sticky piston, czyli klejący się tłok. Oraz redstone do przeprowadzenia kabli, redstone repeater, no, do opóźnienia, jedną redstone torch, czyli pochodnie z redstone i jakiś item, który chcemy skopiować. Jak dla mnie będzie to różowa wełna, która jest dla mnie jak, nie wiem, artefakt. Dobrze, zacznijmy. Najpierw trzeba postawić w ten sposób repeatery odwrócone do siebie i bez opóźnienia. Oczywiście je połączyć. I teraz tak, tutaj robimy... Róbcie w ogóle to, co ja robię na filmiku. Przeprowadzamy tutaj kabel. Kładziemy repeater, ustawiamy go na 2. I w tym miejscu ustawiamy sticky piston, a w tym miejscu... Nie, w tym zwykły piston, a w tym sticky piston. Teraz łączymy to wszystko kablami. Tylko tak nie do końca, potem się połączy do końca. I teraz tak, teraz potrzebna jest zwinność. Najpierw musimy to zasilić redstone torch. A teraz musimy szybko podmienić, rozwalić to w ten sposób i potem szybko podmienić na to. Na drugi. W ten sposób. Ojej, nie udało się. O, tak żeby mrygało i powinny się pojawić u was takie lekkie lagi. Dobrze, no to teraz item, który chcemy powielić, kładziemy tutaj. I łączymy to wszystko redstone'em. Jak widać, jedna wełna nam się duplikuje do pewnego momentu. Teraz możemy ją sobie zebrać. Jest to tak naprawdę bug using, ale raczej na żadnym serwerze nie będziecie przez to zbanowani. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zależy jeszcze od adminów. Jak widać, naprawdę to działa i jest to bardzo przydatne, jeśli chce się zrobić coś fajnego.
No. To by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, oceniajcie mój kanał, no i róbcie tam cokolwiek, co by mnie jakoś rozreklamować. Sorry za błąd. Dobra, na razie.